Odkąd, kochani Państwo, mam swoją teleskopową drabinkę, no to nie narzekam. Rozkładam sobie ją pięknie na dachu. Ona co prawda waży z piętnaście kilo. Trochę się zmachałem, bo tu wysoki dom, ale teraz wiem, że mam bezpiecznie. Bardzo dziękuję i serdecznie jak zwykle pozdrawiam. Komin pięknie wyczyszczony. To od kociołka węglowego piątej klasy. Bardzo nowoczesnego i bardzo ekonomicznego. Tak to jest, kochani Państwo, że malutka bryłka węgla, która waży kilogram, daje nam siedem kilowatogodzin energii. Więc teraz rozumiecie Państwo, dlaczego jest taka walka z tym węglem, bo nie ma nic lepszego od, od węgla naszego. O, nawet mi się zrymowało. Pięknie dziękuję jeszcze raz i serdecznie pozdrawiam.